Siemaneczko, ja jestem Skyer, jak wiecie. Um, no nie nagrywam już Minecrafta. To jest w sumie taki malutki filmik. I jakbyście chcieli, to ja będę nagrywał Robloxa, więc zapraszam nowych, nowe osoby do subskrypcji. I tyle w sumie. Ch- chciałbym, żeby ten mój, te moje, w sumie, ten mój konto na, na YouTubie rozwinęło się. Moje marzenie jest w sumie, moim marzeniem jest w sumie mieć yy, ten, yy, jak to się nazywa, Boże, mieć tysiąc, no, tych, tysiąc subów, no, więc jakbyście chcieli mi pomóc w moim marzeniu, to zapraszam do subskrypcji. No co, no i teraz jeszcze zrobimy taki mały opening na koniec. Mm, napiję się herbatki tyle, tylko czekajcie. Okej, już. Możemy grać. No i teraz idę. Jestem tak cicho w sumie, bo jest siódma rano, więc no wiecie, o co chodzi. Dobra, robimy opening, opening, opening. Okej, otwieramy w sumie jedną skrzynkę i resztę idzie na Strange'a. Okej, to pięćdziesiąt procent. No dobra. Może się przydać. Teraz do pięćdziesięciu tysięcy, bo za pięćdziesiąt tysięcy mogę iść na kolejną mapę. No i co, widzowie, w sumie. No i to się niech robi. No ja nie mogę z wami w sumie ten czas pogadać. No jak wiecie zresztą, mm, kiedyś nagrywałem Minecrafta. Znaczy w sumie nie każdy wie, jeśli ktoś jest nowy, to zapraszam do subskrypcji. No co? Więc no, jakbyście chcieli pomóc, no to możecie pomóc. Każdy może w sumie. Jak, no i jak chcecie na przykład, bo będę robił, będę nagrywał inne tryby, na przykład Pet Simulator. I będę wam rozdawał pety, będę robił openingi duże, no, będę wydawał dużo Robux. No to jeszcze w swoim czasie. Jakbyście chcieli pomóc, to zapraszam do pomocy w sumie. No i w sumie chyba na tyle to, co chciałem powiedzieć. To jest taki odcinek wprowadzający, więc ja tutaj nic nie wydam. Ale no w kolejnym może wydam. Zobaczymy. No dobra, to w sumie to było na tyle. Dajcie lajka, dajcie suba. No i w sumie tyle. Więc nara.